Reading vlog, vlog czytelniczy, jak zwał, tak zwał, ale powiem wam szczerze, że nie byłem przekonany, czy aby na pewno chcę nagrywać wideo w takiej formie, no bo prawdę mówiąc nie wiem, czy się sprawdzę. Ale jak nie spróbuję, to się nie dowiem, więc spróbujemy. Jeśli ktoś ogląda to na YouTubie, to znaczy, że wyszło mi przynajmniej dobrze. I tak, co w tym vlogu? Po pierwsze podsumujemy sobie TBR, w którym mieliście możliwość wyboru spośród 8 książek, 4, które właśnie teraz w kwietniu będę czytał. I żeby ten vlog nie był jakiś taki bardzo długi, to zamiast wszystkich 4 wybiorę sobie jedną i właśnie ją omówię, zrecenzuję. No, zobaczymy, jak mi to pójdzie. Ale najpierw sprawdźmy, które książki wy wybraliście, które właśnie teraz będę czytał. Okej, więc zaczynajmy. Po pierwsze chciałbym wszystkim podziękować, wszystkim tym, którzy zechcieli wziąć udział w tej naszej mini zabawie, głosowali na książki. Było parę komentarzy, za które bardzo dziękuję, bardzo mnie to cieszyło, że oglądacie właśnie nasze filmy. No i co? Podsumowałem sobie, wybrałem książki, które najczęściej były wybierane przez Was. I tak, wyszło na to, że w kwietniu będę czytał Niewidzialne życie Addie LaRue, Przekleństwo Soni, Wybraną oraz Wybrańcy. No i powiem wam, że no, co do niektórych tych książek byłem pewien, że one dostaną się do teraz do czytania w kwietniu. Ale na przykład dziwi mnie, że książka Cień i Kość dostała bodajże tylko jeden głos. No bo teraz wychodzi ten serial na Netflixie i myślałem, że będzie większe zainteresowanie tą książką, ale jednak nie. I będziemy trzymać się tego schematu, nic nie będę zmieniał. Wasze wybory, wy mieliście taką możliwość wybierania, więc tego się będziemy trzymać. No i tak, wszystko oczywiście będę chciał czytać na czytniku, no bo jednak ja preferuję bardziej taką formę czytania książek, ale jeśli czegoś nie będę miał dostępnego na czytnik, no to będę szukał książki papierowej, pożyczał od kogoś czy z biblioteki, ale będę czytał. I tak, co do tej książki, którą będę recenzował, czy też właśnie omawiał w tym vlogu, jeszcze nie wybrałem, zastanawiam się jeszcze, także żeby się dowiedzieć, musicie chwilkę jeszcze poczekać.
Wiosna to chyba moja ulubiona pora roku. Wszystko się teraz właśnie zieleni, po takiej szaro-białej zimie wszystko zaczyna budzić się do życia. Kwiatki zaczynają kwitnąć, ptaszki śpiewają. Jest naprawdę pięknie. No i myślę, że warto gdzieś się ruszyć, wyjść, mimo tej sytuacji na świecie. Ale myślę, że jak się pójdzie gdzieś do lasu, czy na jakąś łąkę pospacerować, to nikomu się nie zaszkodzi, a dla siebie, dla własnego zdrowia można właśnie się ruszyć. Poprawić swoją kondycję, a moja po tej zimie jest dość kiepska, więc no, ruszajmy się. I o takich pięknościach wiosny mówię. Zaraz wam pokażę, wy jeszcze nie widzicie. Pięknie kwitnące kaczeńce. O tutaj. Ups, popsuł mi się aparat, zaraz wracam. Okej, problemy techniczne za mną. Tu pięknie kaczeńce sobie rosną, kwitną. Takie żółte kwiatuszki. Wśród strumyczka, jakiś strumyczek, tu takie bagienko jest. Rosną kaczeńce. Później, jak się zrobi jeszcze cieplej, powinno być ich więcej, bo tu zawsze jest tak ładnie żółto od nich. Także, no, jeszcze raz mówię, warto się przejść. Dawniej podobno wierzono, ludy słowiańskie wierzyły, że wśród gałęzi wierzby kryją się rusałki i topielce, a że te właśnie bazie, kotki baziowe mają moc uzdrawienia bólu. My już w takie rzeczy nie wierzymy, no ale bazie dalej cieszą oko i ładnie wyglądają. Ale myślę, że nie każdy mógł widzieć bazie w formie takiego kwiatuszka. On też bardzo ładnie wygląda. Teraz niestety lał deszcz i one się zrobiły takie mokre. Ale z daleka takie drzewo wygląda naprawdę ładnie. Mogę tylko tyle jeszcze powiedzieć, że no współczuję osobom, które mają alergię na pyłki, bo to bardzo mocno pyli, także macie przekichane i to dosłownie. Podpoczywałem sobie, pochodziłem, posiedziałem i poczytałem opinie na temat tych książek, które wy wybraliście, żebym mógł wybrać książkę, którą teraz w tym vlogu umieszczę, będę czytał.
I padło na Przekleństwo Soni. I sprawa jest o tyle śmieszna, że wybrałem to przez pewien komentarz i to komentarz negatywny, bo czytając opis książki stwierdziłem, że no podoba mi się ta fabuła, jestem ciekawy tej książki, historia no raczej będzie ciekawa, a ten komentarz jakby wszystkiemu zaprzeczał. Więc stwierdziłem, ok, spróbujemy, przeczytamy i ocenimy po swojemu. Także będziemy czytać Przekleństwo Soni. No i co? Z takich technicznych spraw, no to ja po nocach czytam, więc raczej nie będę wam tutaj nagrywał w nocy. Tak, może jakieś przebitki się pokażą, ale nic za dużo. No i pewnie zobaczymy się dopiero po przeczytaniu kilkudziesięciu, kilkuset, no może przesadziłem, ale po setce stron pewnie zdradzę wam, jak tam moje wrażenia po właśnie pierwszej setce. Przedstawię wam trochę fabułę, także do zobaczenia później. Kwiecień, plecień poprzeplata, trochę zimy, trochę lata. No i z pięknej pogody, bardzo ciepłej, zrobiła nam się trochę zimowa pogoda, zaczął padać śnieg, no i się zrobiło dość zimno. No ale nic, na pogodę wpływu nie mamy, ale mamy wpływ za to na czytanie. No i powiem wam, że zrobiłem sobie jeden dzień przerwy od czytania i nagrywania, ale nadrobiłem to przez tą jedną noc i powiem wam, że wyszło mi to naprawdę dobrze. Sonia, czyli główna bohaterka książki, jest auroczułą, czyli osobą, która potrafi wykrywać, wyczuwać emocje żywych istot. Zresztą u Soni ten dar jest dość nietypowy, ale tego musicie dowiedzieć się z książki. No i w świecie Katrin Pardi każda taka dziewczynka z takim darem ma obowiązek trafić do klasztoru, gdzie ten dar będzie rozwijany, pielęgnowany i taka dziewczynka zostanie przygotowana do służby u cesarza. Bo takie dziewczynki należą do cesarza i mają mu później służyć. Mają za zadanie powiadamiać go przed wszelkimi niebezpieczeństwami, jakimiś intrygami i tak dalej. No i Sonia też powinna trafić do takiego klasztoru, ale jakoś udaje jej się uniknąć tego narzuconego z góry przeznaczenia. Ukrywa się u Romskich, ale jak to się mówi, przyjdzie kryska na matyska, no i Sonia w końcu też trafia do takiego klasztoru, co zresztą kończy się dość tragicznie i niezbyt przyjemnie. Tymczasem na dworze dochodzi do zabójstwa cesarzowej, no i na kogoś trzeba zwalić winę, więc wina spada na najwyższą wtedy auroczułą, która sprawowała swoją posługę tam.
No i ona zostaje tam stracona za niedopełnienie swoich obowiązków i na dwór jest potrzebna nowa Aurochua. No ale po tych wszystkich tragicznych wydarzeniach z klasztoru okazuje się, że najstarszą Aurochuą, która jest w kolejce do służby właśnie cesarzowi, jest młoda, niedoświadczona, no i w pełni jeszcze nie panująca nad swoim darem Sonia. No ale ma obowiązek, więc trafia na ten dwór. No i od razu zostaje wplątana jakby w te swoje obowiązki. I tyle. Tyle wam zdradzę z fabuły. To było moje nakreślenie fabuły tej książki. Myślę, że tyle wystarczy. Ja przeczytałem już troszeczkę dalej. Jestem prawie w połowie, 200. strona. Cała ta książka ma 450 stron, coś koło tego. No i jak na razie mi się podoba. Będziemy czytać dalej. Nie chwalmy dnia przed zachodem słońca. Zobaczymy, jak będzie dalej. Ale jak na razie, no, miło się czyta, całkiem taka lekka książka. No i tak jak myślałem, no, podoba mi się. Na razie. Idę sobie, idę. I patrzcie, jakie piękne kwiatuszki. Tylko nie jestem pewien, czy to przebiśniegi, czy to śnieżyczki. Ale pięknie taka kępka pod drzewem sobie rośnie. W takim zagajniczku. Jak na razie wszystko dobrze, ale po jaką cholerę autorka tu wtryniła ten trójkąt miłosny? Naprawdę, ja jakoś rzadko się spotykam z trójkątami miłosnymi, ale mi to nie pasuje i za bardzo tego nie lubię. Marta też za bardzo nie lubi trójkątów miłosnych. I w tej książce może z początku nie było tego trójkątu jakoś tak bardzo, nie był on bardzo zauważalny, przynajmniej ja go nie zauważyłem z początku. Ale teraz coraz bardziej mnie zaczyna on irytować. Mam nadzieję, że to nie będzie się toczyło jakoś strasznie, bo książka jako całość jest ok, ale ten wątek z trójkątem miłosnym, ach, no on mi tu nie pasuje, za nic w świecie.
Przyszedłem dzisiaj do Marty. Będziemy robić zdjęcia na Instagrama. Cześć, Marto.
Hej, hej.
Tak, zapraszamy na naszego Instagrama.
Tak, czasem tam się coś pojawi.
Mamy. Tak. I poza tym Marta chciała wam przedstawić swój nowy nabytek.
No właśnie, tak, znaczy nowy nabytek już przeczytany, o dziwo. I myślę, że nie będę wam o nim mogła powiedzieć w podsumowaniu kwietnia, więc pomyślałam, że zrobię to teraz. Jak może wiecie lub nie, Kacper już czytał tą książkę i jemu tak średnio przypadło do gustu.
Tak. No, za mało akcji jak dla mnie.
Mi akurat bardzo się podobała. Uznałam tą historię za taką swoją. Wiecie co, przez to <laughs> rozumiem, że taka dla mnie. Mamy tutaj świetnie wykreowany steampunkowy świat. Ludzie mieszkają w takich miastach, arkach. Aczkolwiek szczerze to chyba nie do końca ogarnęłam ten świat, no ale zobaczymy.
Ja też.
No i właśnie mamy tutaj naszą bohaterkę Ofelię. Cięcie!
Oto winowajca, ale wracamy. Tak, Marto, kontynuuj może.
Tak, mamy bohaterkę Ofelię, która właśnie ma wyjść za mąż za nieznanego jej człowieka. Ale jakby nie będę się tutaj zagłębiać jakby w fabułę, ponieważ myślę, że akcja na początku jest dosyć wolna, chociaż ty w ogóle chyba narzekałeś, że ta akcja jednak nie pędzi w tej książce.
Mi się chyba bardziej... Tak. Chociaż powiem, że bardziej mi się początek podobał niż tam końcówka tej książki. No, tak bym powiedział.
No właśnie, ale muszę wam powiedzieć, że w tej książce są świetnie wykreowani bohaterowie, ponieważ po prostu każdy z nich tak zapada w pamięć, nawet jeżeli pojawia się tylko na chwilę. I co jeszcze? Relacje między bohaterami są dosyć skomplikowane. Te charaktery nie są białe albo czarne, ale mają takie odcienie szarości. No, nasza bohaterka nie bardzo wie, komu ufać w tym świecie, w którym się znalazła, tak? Ponieważ musiała się wyprowadzić ze swojej rodzinnej arki. No i co? Ja muszę już powiedzieć, że zakupiłam drugi tom i mi ta historia bardzo się podobała i wam ją polecam.
Ja nie wiem, czy będę czytał drugi tom. Jeszcze nie skreśliłem tej serii, ale zobaczymy.
A my już przestajemy nagrywać, bo strasznie wieje.
Strasznie wieje, no. Marta na profesjonalnym tle.
Oczywiście, będziemy robić fotkę.
Tak. Na zakończenie stwierdziłem, że rozłożę cały swój majątek, sprzęt i ładnie się oświetlę, nagram się na swojej półeczce, bo skończyłem tą książkę, tak, to była dla mnie dość długa noc, nieprzespana, bo akcja na koniec tej książki była naprawdę dość porywająca. Ale tak, podsumujemy sobie to. Spisałem sobie prawie wszystko w swoim notatniku, żeby o czymś nie zapomnieć. I tak, zaczniemy sobie od świata, później przejdziemy do akcji, nakreślimy sobie coś, powiemy o bohaterach i na koniec będzie moja opinia na temat tej książki.
Więc tak, co do tego świata, no to ten świat według mnie nie jest czymś wyjątkowym. Myślę, że on pojawia się już w różnych książkach. Mamy tutaj świat coś a la carska Rosja. Ludzie żyją w biedzie, szlachta się bawi, a na tronie siedzi car, który chce coraz więcej i więcej i domaga się więcej. Dobra. Kultura tu w tej książce jest fajnie opisana. Tak, wiemy co mniej więcej tam, jak wszystko tam działa. No i ten świat, wracając jeszcze do tego, on tutaj jest też fajnie opisany. Wiemy mniej więcej, co gdzie się znajduje, jakie państwa tam jeszcze występują, jakie, no tam nieraz są nawet, w co jest bogate dane państwo. Także to też na plus, autorka tutaj się postarała i całkiem fajnie nam ten świat przedstawiła. Akcja. I tutaj powiem Wam, że jest ciekawie, jak mogliście pewnie zauważyć. No, ta książka mi się podobała z początku bardzo. No, może bardzo to za duże słowo, ale no było ciekawie. Później w środku ta książka troszeczkę zwolniła. To tempo właśnie się zwolniło. Ale na koniec, jak tam doszło co do czego, no to naprawdę też przyspieszyło. No i nocka była nieprzespana, godziny leciały jak szalone. I tak, było ciekawie. Bohaterowie. Główna bohaterka, taka troszeczkę z jednej strony irytująca, no ona nie opanowała jeszcze w pełni tego swojego daru. No i trafia do tego nieznanego świata, więc jest tam troszeczkę tak zgubiona. Też ona ma tam taką swoją motywację, żeby przetrwać w tym świecie, nie uciekać stamtąd ani nic. Ona chce jakby obronić swoje przyjaciółki, właśnie też, które są auroczułe, żeby one nie musiały przechodzić tego, co ona, czyli dostać się właśnie pod te rządy, żeby nie musiały służyć. No, w tym królestwie ona też tam znajduje sobie przyjaciółkę, także nie jest tam całkowicie osamotniona. Główny cesarz, Walko, młody cesarz, niewiele starszy od właśnie Soni. Taki despota właśnie, on chce rządzić, on chce coraz więcej. Z jednej strony naprawdę taki agresywny, poważny, a z drugiej strony powiedzmy, że jest taki luźny, miły, ale to wszystko jest takie, no, na siłę troszeczkę. Chociaż, no, dla niego najważniejsza jest władza i dużo mieć majątku. Taki typowy. No i jeszcze książę, który przyjechał po naszą Sonię. On taki jest tajemniczy, bardzo tajemniczy, ma swój sekret. I Sonia, no, próbuje ten sekret odgadnąć, rozwiązać tą zagadkę swoją taką, co ten książę ukrywa, co on knuje. No i tyle. Myślę, że z bohaterów to są taka trójka najważniejszych bohaterów.
I tak, co tam było dalej? Zapomniałem sobie. Jakieś pierdółki jeszcze tam sobie spisałem, ale myślę, że już wszystko powiedziałem, co chciałem przekazać, takich najważniejszych informacji. I tak, moja opinia. Tą książkę oceniłem na 7 gwiazdek, ale uważam, że tak w pełni na 7 gwiazdek nie zasługuje. To jest takie coś pomiędzy książką dobrą a bardzo dobrą, no, coś takiego. Czy mógłbym ją polecić? Tak, mogę polecić, pod warunkiem, że ktoś nie ma nic lepszego do przeczytania, bo myślę, że jest dużo lepszych, dużo więcej lepszych książek od tej, więc no, jeśli ktoś nie ma czegoś do przeczytania albo chce coś takiego lekkiego, tak jak ja czytałem ostatnio dość ciężkie książki, takie poważne, a to jest taka fajna książka, leciutka, którą szybko się czyta, no i też nie jest jakimś grubym molochem, więc tak. I co, tak szybciutko jeszcze podsumowując, no to świat na plus, pomimo tego, że raczej nie jest wyjątkowy. Bohaterowie też tutaj dam plusa, cała ta mechanika tego świata, te auroczue, to wszystko też tutaj ode mnie dostaną plusa. I co? No i chyba tyle. Nie, jeszcze jedno, zapomniałbym. Najważniejsze, minus. Tak, ten cały wątek miłosny, wątek z tym trójkątem miłosnym, to ode mnie dostaje wielkiego minusa. Może nie wielkiego, bo autorka w miarę to jeszcze delikatnie pisała, więc w miarę ja przeżyłem to, nie było to jakieś bardzo, bardzo mocno odrzucające, ale i tak dla mnie to jest minus, nie lubię wątków miłosnych i to niektórym się pewnie może podobać, innym się nie podoba, tak jak mi, więc tutaj zależy od gustu, ale no były opisy, które jak dla mnie były, no nie dla mnie, o, nie były dla mnie te opisy, także tyle. No i co? Książka ogółem ciekawa, właśnie taka leciutka, fajna, no i była akcja, na pewno się przy tej książce nie nudziłem, nie zasinałem, także no, tyle byłoby z mojej opinii. Miałem dzisiaj z wami gdzieś wyjść, ale niestety pogoda nam się na tyle popsuła, tak strasznie wieje wiatr, że no raczej nici z mojego nagrywania by było, więc no chyba pasuje już skończyć tego vloga. Skończyłem czytać książkę, więc vlog czytelniczy też powinien się już raczej kończyć. Także tyle. Dajcie znać, jak ten vlog wam się w ogóle podobał, czy się podobał, czy może nie, bo to mój pierwszy vlog, więc na pewno jakieś błędy są, można pewnie coś poprawić. Także jak możecie, to mi napiszcie, co można byłoby zmienić, właśnie naprawić, poprawić. No i tak, zachęcam oczywiście do pozostawienia łapki w górę, jeśli film się spodobał, oraz subskrypcji wraz z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić naszych kolejnych filmów. To dla nas jest taki znak, że ktoś nas właśnie ogląda, komuś się to podoba, no i że mamy dla kogo nagrywać. Także tak, ja teraz siadam do montowania. Zobaczymy, spróbujemy to jakoś fajnie posklejać. No i tyle. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!